Srebrny medal młodzieżowych mistrzostw Polski halowych w Toruniu, ale dla ciebie ten medal ma smak złota. Powiedz dlaczego.
E, tak, w ogóle podjęcie decyzji, że jadę na halowe Mistrzostwa Polski, podjęłam trzy dni wcześniej. Pojechaliśmy z trenerem na halę do Kalisza, żeby zobaczyć, czy jestem w ogóle w stanie się odbić z tej nogi, bo jednak ona była skręcona, leczona od listopada. Więc stwierdziliśmy, a pojedziemy do Kalisza, zobaczymy. W Kaliszu szło świetnie, nic mnie nie bolało, więc powiedziałam, a spróbuję. Pojechałam tam szóstym wynikiem w kategorii młodzieżowej. Pojechałam się przede wszystkim bawić, chciałam po prostu poczuć znowu ten klimat Mistrzostw Polski, bo wiedziałam, że jak nie pojadę i będę oglądała to w telewizji, będę sobie trochę biła w serce, że nie spróbowałaś, nie chciałaś, a tak to stwierdziłam, pojadę, spróbuję i zdobyłam srebro Mistrzostw Polski w kategorii młodzieżowej, ale smakuje jak złoto po prostu.
pięć dziewięćdziesiąt osiem, do rekordu życiowego trochę brakło, ale chyba to był szczyt twoich możliwości, biorąc pod uwagę te perturbacje z treningami.
E, tak, w ogóle miałam rozbieg nieobiegany. Na początku sezonu chciałam wejść w ogóle z dłuższym rozbiegiem osiemnaście kroków, bo tak nawet trenowałam z trenerem kadry narodowej, z trenerem z Rajkowskim, który mi pomagał przygotowania do sezonu. I więc z trenerem Markiem Walczakiem stwierdziliśmy, dobry pomysł, wejdziemy z tym, bo planowaliśmy już wcześniej, ale stwierdziliśmy, że dobrze, ale jednak nie był obiegany ten rozbieg i z trenerem podjęliśmy tutaj decyzję, że szesnaście kroków jest w miarę obiegane i z tego będziemy skakać. No, czułam się dziwnie trochę, bo to jednak drugie zawody i takie pełne, bo pierwsze zawody zrezygnowałam po dwóch kolejkach i no nie był obiegany ten rozbieg, nie czułam tego wszystkiego, ale brałabym w ciemno, bo nie spodziewałam się tego, bo byłam pewna, że jak skoczyłam to pięć siedemdziesiąt osiem w pierwszej kolejce to jest całe moje możliwości, ale właśnie trener mnie tutaj zmotywował, że jestem na dalsze skakanie, że widać, że jestem w gazie, więc muszę tutaj przyznać, że trener mnie bardzo zmotywował.
Teraz ze zdrowiem już jest wszystko ok, czy jeszcze cały czas gdzieś tam odczuwasz skutki tej, tej kontuzji?
E, trochę jeszcze muszę podreperować zdrowie, ale myślę, że do lata wszystko już będzie w porządku, więc mam nadzieję, że wszystko będzie okej.
Czyli tak naprawdę sezon letni nastawiasz się pewnie głównie na, na właśnie na to latem dalekie skakanie.
E, tak, sezon letni to był główny, dlatego chciałam też odpuścić sezon halowy. E, sezon letni planuję zacząć pod koniec kwietnia, początek maja. Właśnie jadę za niecałe trzy tygodnie na zgrupowanie kadry narodowej do Zakopanego, aby przygotować się też pod tym względem. Więc mam nadzieję, że zdrowie dopiszę i będzie daleko skakanie.